Hallo, cześć! Witam wszystkich na pierwszej lekcji języka niemieckiego. Dzisiaj pouczymy się podstawowych zwrotów oraz wyrażeń. Zaczynajmy! Słówko ja oznacza tak. Nein, czyli nie. Guten Morgen, dzień dobry. Używamy rano, zazwyczaj do godziny 12. Guten Tag, dzień dobry, po południu. Guten Abend, dobry wieczór. Hallo, czyli cześć, na powitanie. Tschüss, czyli pa. Gute Nacht, czyli dobranoc. Auf Wiedersehen, do widzenia. Einen schönen Tag, miłego dnia. Bitte oznacza w języku niemieckim proszę. Danke, czyli dziękuję. Entschuldigung, czyli przepraszam. Es tut mir leid, przykro mi. Herzlich willkommen, witamy serdecznie. I to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo Was proszę o łapki w górę oraz o subskrypcję. Wszystkie słówka znajdziecie w opisie poniżej. Dziękuję i zapraszam do kolejnych lekcji.